3 lub 4 razy w roku organizujemy akcję krwiodawstwa.
Rozpoczęliśmy parę lat temu we Wrocławiu, w Piasecznie, w Mysłowicach.
Że możemy tutaj przyjechać z krwiobusem i robić fajne rzeczy.
Przede wszystkim sama kiedyś oddawałam krew, dlatego jest mi temat bardzo bliski.
Ta energia się udziela i tym, myślę, przyciągamy do siebie.
3 marca 2024 roku akcja krwiodawstwa organizowana przez Krakowski Klub Morsów Kaloryfer. Jesteśmy w wyjątkowym miejscu, niedaleko ścianki wspinaczkowej MOOD. Dzisiaj oni nas goszczą, a dzisiaj my będziemy też gościli ludzi, którzy będą oddawali krew w szczytnym celu. Szczepan, powiedz mi, skąd ta akcja, skąd łączenie sił i jak to się stało, że morsy połączyły siły z krwiodawstwem?
To był pomysł. Morsowanie się dobrze kojarzy ze zdrowiem, z krzepkością, z energią i słusznie, że tak się kojarzy, bo tak rzeczywiście jest. Postanowiliśmy ten potencjał wykorzystać i podzielić się tym, co mamy najcenniejszego, czyli własną krwią, z potrzebującymi tej krwi.
Jeśli możesz nam powiedzieć, która to jest akcja, ile tych akcji było i czy są planowane kolejne?
W tej formule to nasza trzecia akcja. 21 lipca zapraszamy tutaj na kolejną naszą akcję w wakacje, kiedy jest największe zapotrzebowanie na krew.
Jeśli jest krwiodawstwo, to co za tym idzie? Bo to nie tylko, rozumiem, oddawanie samej krwi, ale również wiele innych potrzebnych dla ludzi badań.
Zgadza się. Oddając krew, nasza krew jest regularnie badana. Mamy regularny, stały monitoring swojego zdrowia. Przede wszystkim satysfakcja, endorfiny z tej pomocy potrzebującym, ale namacalne korzyści to są właśnie te badania, które mamy gratis, które mamy przy okazji tak naprawdę. Poza tym zasłużeni honorowi krwiodawcy mogą korzystać z przywilejów pewnych, na przykład bez kolejki do lekarza. Pewne badania czy właśnie terminy zabiegów czy operacji mamy przyspieszone. Warto o tym wiedzieć i z tego korzystać.
Jak mogłabyś nam powiedzieć, od jakiego czasu kaloryfery działają w Krakowie?
Krakowski Klub Morsów Kaloryfer w Krakowie oficjalnie jest już 23 rok. Także jesteśmy już pełnoletni, dorośli, zdolni do wszystkiego. No i jest to bardzo, bardzo duży szmat czasu.
W ile akcji w ciągu roku Kaloryfer się angażują albo organizują?
No, organizujemy bardzo wiele akcji z różnych dziedzin. Tu obecnie dzisiaj jesteśmy na akcji krwiodawstwa. Oprócz tego angażujemy się również w akcje ekologiczne, sprzątamy tereny dookoła zalewu Bagry, gdzie się kąpiemy, również tereny nad Wisłą sprzątamy. To w okresie wiosennym i jesiennym. No, całą zimę działamy morsując, organizując regularne kąpiele morsowe, również imprezy pływackie, przepływanie Wisły. Też na wiosnę organizujemy spływ morsów Wisłą. Oprócz tego też cały rok treningi biegowe, tabata, także angażujemy się tam, gdzie nas chcą i tam, gdzie mamy tylko ochotę i możemy zrobić coś dobrego, tam jesteśmy.
W takim razie jakbyśmy mieli takie osoby, które się zastanawiają, to co byśmy powiedzieli osobom, które są niezdecydowane, a chciałyby spróbować?
No, ja zawsze mówię, że trzeba po prostu przyjść do nas, jeśli ktoś jest niezdecydowany na jakiekolwiek spotkanie, nie musi to być duża impreza, może być regularna, zwykła niedzielna kąpiel. Po prostu przyjść, poznać nas, porozmawiać z nami i myślę, że to jest już ta iskra, która wystarczy, aby dołączyć do klubu.
To w takim razie gdzie znajdziemy Krakowski Klub Kaloryfer?
Morsy z Krakowskiego Klubu Morsów Kaloryfer kąpią się w każdą niedzielę o godzinie 12 na terenie ośrodka żeglarskiego Horn nad Zalewem Bagry. Wejście jest od ulicy Koziej 22. Każda niedziela 12, zapraszamy.
A gdzie można was znaleźć, jeśli chodzi o stronę internetową?
Wszelkie informacje o naszym klubie są dostępne na naszej stronie internetowej www.kaloryfer.eu oraz w mediach społecznościowych KKM Kaloryfer na Facebooku, na TikToku i jeszcze na YouTubie mamy swój kanał nadawczy, także wszędzie, gdzie wpiszecie KKM Kaloryfer, nas na pewno znajdziecie.
Pani Dorota jest z nami i słów parę o współpracy między Krakowskim Klubem Morsów a naszymi dobroczyńcami z firmy Viessmann.
To może tak na wesoło zacznę. Dlaczego kaloryfer? Branżowo. Kaloryfer oddaje ciepło, a firma Viessmann, drodzy Państwo, dostarcza ciepło i chłód. Jest to firma, która działa na rynku światowym ponad 100 lat, w Polsce ponad 30. Natomiast jesteśmy firmą, która dostarcza technologie, które są oparte na odnawialnych źródłach energii. Mamy tutaj też razem z nami Fundację Świadomi Klimatu. To jest też organizacja, którą powołała firma Viessmann i która Działa właśnie z Klubem Morsów w tego typu projektach CSR-owych. Robimy wspólne działania społeczne od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po sprzątanie różnych zakątków Krakowa. Więc myślę, że jak najbardziej wpisujemy się w te działania. Zdrowie jest też najważniejsze, więc też tutaj jesteśmy.
Dobrze, teraz takie pytanie, czy udało się już dzisiaj oddać krew w ramach akcji?
Czekam w kolejce, ta kolejka jest dzisiaj niesamowita. Widzę, że projekt się rozwija, bo to nie nasze pierwsze spotkanie, tylko już któreś z kolei. Akcję Pomaganie Mamy we Krwi rozpoczęliśmy parę lat temu we Wrocławiu, w Piasecznie, w Mysłowicach. Potem skupiliśmy się na Krakowie. Dodam tylko, że już mamy chyba na tą chwilę około 40 litrów krwi oddanych z poprzednich edycji, więc akcja się, widzę, rozwija. Ja nie mogę się dostać, <laughs> jest kolejka, ale myślę, że się uda, także
Czy znamy już kolejne terminy akcji?
tak, są dwa terminy, jest w lipcu i w październiku, nie pamiętam dokładnych dat, natomiast myślę, że jak najbardziej zapraszamy na nasze wszystkie kanały social media, będziemy informować, będziemy zapraszać, będziemy dalej działać w ramach akcji Pomaganie Mamy we Krwi.
Super, to jeszcze słów parę o tych social mediach. W takim razie, jakie nazwy stron, gdzie szukać, co wpisywać?
Tak, więc już mówię, jest to oczywiście kanały firmy Viessmann. Mamy również Fundację Świadomi Klimatu, na którą również serdecznie zapraszam. Jest portal kobiecy Super Babka, na który również zapraszamy. No i Kaloryfer, Klub Krakowski. Włączyliśmy też naszego przyjaciela, czyli Klub Żeglarski Horn, który również z nami od początku był przy tej akcji. Także zapraszamy serdecznie na wszystkie kanały informacyjne. Będziemy informować o kolejnych edycjach.
Super, to oby ten klimat i ta energia działała, a wymiana ciepła i tej energii dalej trwała pomiędzy oczywiście.
Z serduchami.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Dziękuję pięknie i zapraszam.
Dziękujemy. Mogę cię na chwilę poprosić? Czym jest MOOD jako miejscem, jako organizacją, jako ludźmi, którzy go tworzą?
MOOD to są przepyszne wypieki, to jest aromatyczna kawa, bo mamy na miejscu piekarnię, mamy na miejscu przepyszną kawę dobrej jakości, z ludźmi, którzy wiedzą, co robią. MOOD to jest ścianka wspinaczkowa. Wszystko jest w jednym miejscu, ale MOOD to przede wszystkim są ludzie.
To oni tworzą to miejsce i to po to tu przychodzimy, żeby spotkać te osoby, żeby poznać nowe osoby, żeby spotkać się już z tymi, których znamy i z którymi lubimy spędzać czas.
Słyszeliśmy i chcielibyśmy takiego lekkiego potwierdzenia, że czworonogi są mile widziane na ściance wspinaczkowej w Mudzie.
Zdecydowanie. To powinienem był zacząć od tego na początku. Pieski wskazane. Macie pieski, przyjdźcie z pieskami. Wszyscy kochamy pieski i chcemy ich jak najwięcej. Dostaną tutaj i świeżą wodę, i bardzo dużo miłości od każdego. Jako miejsce docelowe zapraszamy na Zabłocie, ulica Klimeckiego 14B. Gdybyście mieli wątpliwości, możecie zajrzeć też na nasze media społecznościowe. Znajdziecie nas na Instagramie mood.boulder bądź mood.kawa. Tak samo jesteśmy na Facebooku, także na pewno jak wpiszecie MOOD Bouldering bądź MOOD Kawiarnia, na pewno znajdziecie nas na Google, na internecie, ale no chcielibyśmy zobaczyć Was na żywo po prostu, także wpadajcie na Zabłocie, ulica Klimeckiego.
Czym jest projekt zdrowia?
Projekt Zdrowie to sieć polskich gabinetów dietetycznych. Funkcjonujemy od 2018 roku w Polsce i jesteśmy bardzo skuteczni w odchudzaniu wielu pacjentów z różnymi chorobami, schorzeniami, jak również po prostu chcącymi schudnąć. Robimy również diety, jadłospisy dla osób, które trenują, dla osób, które po prostu potrzebują nabrać masy mięśniowej, potrzebują przytyć bądź mają różne dolegliwości związane z żywieniem.
Jakie są najczęstsze błędy żywieniowe Polaków?
Polacy podjadają, Polacy jedzą na noc, albo w ogóle nie jedzą cały noc, cały dzień i jedzą dopiero na noc. To jest tak naprawdę najczęstszy problem.
Jeśli myślimy o pierwszym kroku w stronę dietetyki i takiego świadomego żywienia, to o czym powinniśmy pomyśleć?
Pierwsza rzecz to usystematyzowanie posiłków, regularność czasowa przerwy między posiłkami, picie wody. Tak naprawdę to jest 2-3 litry dziennie, każdy z nas powinien wypijać, ale zaczynamy zazwyczaj od tego 1,5 litra i dążymy do tego najlepszego możliwego celu. Przede wszystkim te przerwy między posiłkami. Brak podjadania już stawia nas w takiej dobrej sytuacji, że tak naprawdę ta masa ciała w niektórych przypadkach może sama się już zmniejszać.
Okej, jakie są najczęstsze mity, z którymi trzeba walczyć w dziale dietetyki?
Na przykład, że węglowodany są złe, albo tłuszcze są złe, albo coś jest gorsze niż lepsze. Tak naprawdę każdy pokarm jest dla nas jakimś pokarmem, który ma nas odżywiać i tak naprawdę korelacje pomiędzy różnymi składnikami pokarmowymi tak naprawdę mają znaczenie. Więc każdy z nas jest indywidualnością i nie da się powiedzieć stricte, że dla jednej osoby albo dla wielu coś jest najlepsze. Także po prostu zapraszam na indywidualne konsultacje do gabinetu w Wieliczce i mogę pomóc.
Czy jak już powiedzieliśmy o Wieliczce, to gdzie możemy znaleźć kontakt do projektu, jeśli chodzi o projekt Zdrowie, jeśli chodzi o Pani osobę?
Ja jestem stacjonarnie w gabinecie w Wieliczce, ulica Sienkiewicza 35. Można się zapisać na stronie internetowej przez formularz kontaktowy Wieliczka, gabinet Projekt Zdrowie Info. I tak naprawdę pod numerem telefonu, który również wyświetli się na Państwa na stronie.
To mamy jeszcze takie pytanie, skąd się wzięła i jak się zaczęła współpraca pomiędzy Krakowskim Klubem Morsów Kaloryfer a projektem Zdrowie?
Ja jestem biegaczką i przede wszystkim najpierw zaczęłam z Wami biegać, a potem poznałam resztę ekipy i przede wszystkim sama kiedyś oddawałam krew. I dlatego jest mi temat bardzo bliski i z chęcią poza tym też dzielę się wiedzą, jeżeli mogę komuś opowiedzieć coś ciekawego na temat żywienia, również tego dla krwiodawców, to tym chętniej.
Okej, to jeszcze jedno takie nasze klasyczne pytanie. Jak jednym zdaniem określiłabyś ekipę Krakowskiego Klubu Kaloryfer?
Nie, no to są fantastyczni znajomi, bardzo fajnie się tutaj spędza czas. Można całą rodziną aktywnie spędzać czas, co jest ważne, tak naprawdę przez cały rok. W bardzo urozmaicony sposób, czy to są spływy kajakowe, czy różne wycieczki górskie, czy po prostu wyjazd nad morze. Szczerze polecam. A jak się z nimi współpracuje? Bardzo wesoło, bardzo sympatycznie. Polecam każdemu.
To dziękujemy bardzo za poświęcony czas i życzymy, że tak powiem, cierpliwości dla podopiecznych.
Dziękuję również. <laughs> Dziękuję.
Można tą imprezę określić jednym słowem. Pełen sukces, ogromne zainteresowanie, świetna pogoda, no i przede wszystkim kilkanaście litrów krwi, które udało się zebrać dzisiaj morsom z krakowskiego klubu Kaloryfer. Także słowem końcowym chcielibyśmy podziękować wszystkim partnerom, którzy dzisiaj pomogli nam zorganizować ten event oraz osobom oraz członkom faktycznym Stowarzyszenia Kaloryfer za to, że dzięki wspólnej pracy, kolektywnemu, że tak powiem, działaniu udało się stworzyć imprezę, która przerosła w sumie nasze oczekiwania. Kilkadziesiąt osób pojawiło się dzisiaj i chciało tą krew oddać, chciało spędzić z nami ten czas. Za to bardzo dziękujemy i liczymy, że z każdą kolejną imprezą tych osób będzie jeszcze więcej, a my dzięki temu, że z każdym kolejnym eventem się uczymy coraz więcej, doprowadzimy do tego, że każda kolejna impreza będzie jeszcze większym sukcesem.